Jedną z największych zalet gry Wiedźmin trzy Dziki Gon są z pewnością wyśmienite zadania poboczne, często skutecznie odrywające nas od wątku głównego. Według mnie wiele z tych zadań wykonywało się po prostu z jeszcze większą przyjemnością niż te główne i łatwo można było zapomnieć, że dane zadanie poboczne do tego głównego wątku nie należy. Miałem tak na przykład z wątkiem związanym z wyborem nowego króla na Skellige, Mysią Wieżą, turniejem rycerskim w Toussaint czy zadaniem związanym z Leto. Wszystko to były questy poboczne. Nie zmienia to oczywiście faktu, że wiele zadań z wątku głównego też było naprawdę świetnych. Ale tak się składa, że nie o tym dzisiaj mowa, bo pomimo tej niezaprzeczalnie jednej z największych zalet trzeciej odsłony serii, nawet w tej grze zdarzały się misje, które, przynajmniej według mnie, były słabe, nudne, zabugowane lub po prostu irytujące i przechodząc ponownie Dziki Gon, za każdym razem wracam do nich ze szczerą niechęcią. Muszę przyznać, że nie było ich wiele, inaczej Wiedźmin trzy nie byłby tak świetną grą, ale postarałem się wytypować dziesięć najgorszych według mnie misji w Dzikim Gonie, o których za chwilę wam opowiem. Zapraszam do oglądania. Ale zanim zacznę, pozwólcie, że powiem wam jeszcze kilka słów od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli firmy Lenovo, która przygotowała dla was bardzo interesującą akcję. Nazywa się ona Lenovo i Polski Gaming i wzięcie w niej udziału umożliwia wam zgarnięcie nawet ośmiu kodów na najlepsze gry tworzone przez polskie studia. Ja akurat mam przed sobą laptop Lenovo Legion pięć, za którego zakup możecie zgarnąć konkretnie sześć kodów. Regulamin i szczegóły promocji znajdziecie na stronie lenovo gaming kropka pl ukośnik polski gaming, do której link znajdziecie też w opisie tego filmu. Cóż, aby wziąć udział w tej promocji, należy zdecydować się na zakup sprzętu u jednego z partnerów handlowych biorących udział w akcji i należy zrobić to nie później niż do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Serie, które biorą udział w akcji, to laptopy z serii IdeaPad Gaming, L O C, cała seria Legion, jak również stacjonarne odpowiedniki tych sprzętów oraz konsola Legion Go. No i jak widzicie na ekranie, w zależności od wybranego przez Was urządzenia, możecie otrzymać dwa, cztery, sześć lub nawet osiem kodów do gier, które możecie wybrać z szerokiej listy dostępnych tytułów, na której znajdują się takie gry jak między innymi Frostpunk, Ghostrunner dwa, This War of Mine czy Timberborn. A jak właściwie otrzymać te kody po zakupieniu odpowiedniego urządzenia? To proste. Po zakupie mamy czternaście dni na zarejestrowanie się na stronie akcji promocyjnej, do której link wyświetla Wam się na dole ekranu. Następnie należy wyciąć z pudełka etykietę z numerem seryjnym, a jej skan lub zdjęcie należy wysłać wraz z formularzem zgłoszeniowym. Po pozytywnej weryfikacji otrzymacie wiadomość mailową z kodami do wybranych przez siebie gier. No i od tego momentu będziecie mieli dziesięć dni na wykorzystanie waszych darmowych kodów. Cała akcja trwa do trzydziestego pierwszego maja tego roku lub do wyczerpania puli nagród, więc nie zwlekajcie z decyzją o zakupie i poznajcie wiele znakomitych produkcji polskich twórców.
A teraz wróćmy do odcinka. Przed obejrzeniem muszę ostrzec Was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina, z szczególnym naciskiem na trzecią odsłonę wiedźmińskiej growej trylogii. Poza tym nie jest to żadne top. Questy będą wymieniane w losowej kolejności. Pierwszym zadaniem na liście, które wspominam niezbyt serdecznie, jest quest o nazwie Szlak Bohaterów. Zadanie według mnie z założenia bardzo fajne, ale niestety nieco irytujące z przyczyn technicznych. Otóż dostajemy je na Skellige, dokładniej na wyspie An Skellig, i polega ono na udowodnieniu przez Geralta swojego męstwa poprzez przejście niezwykle trudnego szlaku. Dla zwykłych śmiertelników faktycznie może on być bardzo trudny, a dla niektórych pewnie nawet nie do przejścia, ale oczywiście nie dla Wiedźmina i to samego Białego Wilka. Irytujący fragment występuje już na samym początku szlaku. Generalnie na całej ścieżce jest sporo fragmentów, podczas których musimy przeskakiwać nad różnymi przepaściami lub mniejszymi dołkami, a dobrze wiecie, jak Geralt reaguje na spadki nawet z mniejszych wysokości. No ale nie to jest problemem. Przeszkody muszą być trudne do przeskoczenia, bo jest to w końcu szlak bohaterów. Kłopotliwe jest to, że w wielu miejscach, szczególnie jak już powiedziałem na początku szlaku, gdzie musimy coś przeskoczyć lub po prostu się gdzieś wspiąć, nie możemy tego zrobić, bo atakują nas harpie lub latające syreny. Niby fajne utrudnienie na otwartej przestrzeni, ale gdy pojawiają się w pobliżu, Geralt wchodzi automatycznie w tryb walki, w którym nie może skakać, a co najwyżej się turlać. Jest to bardzo irytujące, tym bardziej, że nie tak łatwo jest pozbyć się tych męczących przeciwników, gdyż po zestrzeleniu ich kuszą spadają zwykle do wody albo jakichś niedostępnych dla nas miejsc. Więc najlepiej jest zejść sobie na spokojnie na dół i tam je pozałatwiać lub wyposażyć się w wybuchowe bełty. Na szczęście pozostała część trasy z drobnymi wyjątkami w postaci podobnych pojedynczych mniejszych miejsc jest już przyjemna do przejścia. Kolejna irytująca według mnie misja należy do wątku głównego, więc nawet jakbyśmy chcieli ją pominąć, to niestety nie da rady. Jesteśmy na nią skazani. Chodzi mi o zadanie Wyspa Mgieł, dziejące się na tejże wyspie, podczas którego odnajdujemy w końcu przybraną córkę Geralta, Ciri. Ale niestety zanim będzie nam dane ją spotkać, musimy odnaleźć trzy krasnoludy należące do ekipy, która zamknęła się w domu, w którym Geralt podejrzewa, że może znajdować się jaskółka, bo zaprowadził go do tego miejsca ognik. No naprawdę jakby Geralt nie mógł wyważyć tych drzwi z buta lub ardem, albo wbić się do chaty przez okno. Chodzi przecież o życie najbliższej mu osoby, którą szuka od początku gry. No ale dobra, idziemy szukać tych krasnoludów. Po drodze cały czas atakują nas jakieś mglaki, harpie czy syreny, aż w końcu znajdujemy krasnoluda, który niestety już nie żyje, bo zabił go bies. Trudno, przynajmniej nie musimy go prowadzić do wcześniej wspomnianej chaty, a wiecie pewnie jak problematyczne jest czasem prowadzenie gdzieś postaci w grach. Idziemy dalej i znajdujemy kolejnego krasnoluda, który przez własną głupotę ginie na naszych oczach. No trudno, nie mogliśmy nic zrobić. Został ostatni krasnolud i jego, na całe szczęście, spotykamy żywego. Musimy więc wykonać jedną z bardziej irytujących czynności w grach, czyli zaprowadzić go do danego miejsca. Po drodze oczywiście atakują nas potwory, ale owa misja nie byłaby taka tragiczna, Gdyby nie to, że ten ledwo nadążający za nami krasnolud choruje na narkolepsję, przez co kilka razy po drodze zasypia i musimy go budzić, żeby szedł za nami dalej, jeśli go oczywiście jeszcze gdzieś nie zgubiliśmy. No według mnie jest to jeden z najbardziej irytujących fragmentów w Dzikim Gonie, jeśli nie w całej trylogii. Tym bardziej, że dzieje się to w momencie, kiedy ekscytacja jest naprawdę spora, bo przecież w końcu, po wykonaniu wątków głównych we wszystkich trzech dużych lokacjach, mamy zaraz spotkać Ciri, którą szukamy od początku gry. Przejdźmy dalej i wróćmy do zadań pobocznych. Kolejne również dzieje się na Skellige i muszę przyznać, że najbardziej irytujące jest, gdy przechodzi się je za pierwszym razem. Chodzi mi o questa pod tytułem W wilczej skórze, tego związanego z Morkwargiem przemienionym w wilkołaka, przebywającym w ogrodzie Frei na wyspie Hindarsfjall. Na pewno kojarzycie, to dosyć znana misja. Doskonale pamiętam, że przechodząc ją po raz pierwszy, bardzo irytowało mnie to, że nie mogłem się odnaleźć w tym całym ogrodzie i ciągle w nim błądziłem. Biegałem i pływałem w tej weftę i nie mogłem znaleźć tego Morkwarga, a i nie przypominam sobie, żeby minimapa mi jakoś szczególnie w tym pomagała. Wspominam tą misję naprawdę negatywnie i jak czytam sobie opinie na jej temat w internecie, to spotykam się z podobnymi reakcjami. Ale jak ograłem ją sobie ostatnio na potrzeby tego odcinka, to w sumie nie miałem z nią żadnych problemów, ale to pewnie dlatego, że no kilka razy już przeszedłem tą grę i wiedziałem, jak mniej więcej znaleźć Morkwarga, więc najbardziej irytująca jest zapewne, gdy przechodzimy ją po prostu po raz pierwszy. Pierwszy raz przechodziłem ją wiele lat temu na PlayStation cztery. Tak jak mówiłem, teraz nie mam już z nią problemów, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że gdy przechodziłem ją za pierwszym razem, to była jakaś zabugowana. Tak czy inaczej, nie mogłem nie umieścić jej na dzisiejszej liście. No i zostańmy jeszcze chwilę na Skellige, ale spokojnie, to już ostatnia irytująca, czy raczej słaba misja w tej lokacji na dzisiejszej liście. W porcie obok Kaer Trolde na tablicy ogłoszeń możemy znaleźć zlecenie dotyczące pewnego skradzionego miecza, dzięki któremu rozpoczniemy misję Miecz Rodowy. Zadanie w pierwszej kolejności kieruje nas w okolice znajdującego się kawałek stąd obelisku, w pobliżu którego to ma znajdować się obozowisko złodziei. Na miejscu faktycznie znajdujemy bandziorów, a przy jednym z nich dziennik, który kieruje nas do kolejnego obozowiska, czy raczej fortu bandytów, spory kawałek stąd. Na miejscu pokonujemy kolejną grupę bandziorów i z kolejnego dziennika dowiadujemy się o kolejnym miejscu, do którego powinniśmy się udać, znowu spory kawałek stąd. Na miejscu po pokonaniu bandytów w końcu odnajdujemy zagubiony miecz i możemy oddać go zleceniodawcy. Dlaczego umieściłem to zadanie na dzisiejszej liście? Ponieważ w porównaniu do pozostałych pobocznych questów w Dzikim Gonie jest po prostu nudne i polega tylko na powtarzalnych czynnościach w postaci łażenia do najdalszych zakątków wyspy i zabijania tam bandytów. Jedno z nudniejszych zadań. Ktoś by powiedział, że jego celem może być zmuszenie nas do eksplorowania po drodze Skellige, ale robimy to przecież i tak podczas wykonywania innych zadań. I najwięcej sensu ma według mnie robienie tego questa właśnie przy okazji, podczas kiedy wykonujemy właśnie te inne questy. W innym wypadku można się naprawdę zanudzić. W pewnym momencie nasz stary druh Vernon Roche prosi nas o pomoc. Okazuje się, że jego prawa ręka Ves wbrew rozkazom Vernona opuściła posterunek bez pozwolenia i postanowiła wyruszyć na samobójczą misję, aby obronić chłopów ze wsi Jawornik, którzy im kiedyś pomogli, Przed Nilfgaardczykami. Tak więc Roche prosi nas, abyśmy poszli razem z nim i spróbowali uratować Ves. Tak oto zaczyna się zadanie oko za oko. Zadanie, podczas którego Ves może naprawdę zginąć i to bardzo łatwo, jeśli mamy ustawiony jakikolwiek poziom trudności wyższy niż po prostu opowieść. Pamiętam, że gdy grałem w Dziki Gon po raz pierwszy, byłem zszokowany, jak szybko pasek życia Ves spadł do zera, ta zginęła, a Roche się na mnie obraził. Zirytowało mnie to i uważam, że znając Ves z Zabójców Królów, ta nigdy nie poszłaby na taką samobójczą misję i według mnie strasznie głupio potraktowano tutaj jej postać. Może przez to łatwo zginąć, co jest idiotyczne, a oprócz samego faktu, że żołnierka zginie, ma to dla nas większe konsekwencje, bo Roche nie będzie chciał nam potem pomóc podczas bitwy w Kaer Morhen. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ta misja zawsze była bez sensu. Jeśli Redzi chcieli wprowadzić w grze możliwość śmierci tej postaci, mogli według mnie zrobić to w innym momencie gry. Chociaż w sumie to to zrobili, bo w późniejszej fazie gry może ją zabić Dijkstra, no ale taka idiotyczna śmierć nie przystaje takiej postaci i powinna ona być wiarygodna, jak chociażby śmierć Lamberta podczas walk z Dzikim Gonem. Życie Ves mogłoby według mnie być w podobny sposób zagrożone, na przykład podczas zamachu na Radowida.
Gdzie ty kurwa byłeś? Jagody zbierałeś?
Roche, ja...
Nie chce mi się z tobą teraz gadać, Geralt. Bywaj.
Tym razem chciałbym wymienić całą kategorię zadań, bo uważam, że dosyć słabe są również wyścigi konne w całej grze. Tak naprawdę każdy wyścig można wygrać tą samą taktyką. Wystarczy wyprzedzić przeciwnika, a następnie przez pozostałą część trasy go najzwyczajniej w świecie blokować, no i na sam koniec można jeszcze przyspieszyć dla pewności. A często nawet jeżeli przeciwnik nas wyprzedzi, nie ma żadnego problemu, żeby go zaraz dogonić. I to niezależnie od poziomu trudności, jaki mamy ustawiony w grze. Dobrze, że w niektórych wyścigach pojawiają się dodatkowe przeszkody, na przykład w postaci beczek, ale i tak wyścigi konne pozostają dla mnie najnudniejszą aktywnością poboczną w grze, gorszą od walk na pięści i nie umywającą się do gwinta. Dobrze, że Redzi chociaż w krwi winie podczas turnieju rycerskiego sprawili, że wyścigi konne są nieco ciekawsze i ścigamy się tam z czasem, który doliczany jest nam za celne strzały z kuszy w tarczę po drodze i ścinanie kukieł. To akurat na plus. No ale wróćmy do zwykłych zadań. Kojarzycie misję o nazwie Hieny Cmentarne? Możemy ją dostać niedaleko posterunku granicznego od Albina Harta, który prosi nas, abyśmy chronili jego i jego ludzi przed trupojadami, podczas gdy oni będą okradać zwłoki poległych żołnierzy, którzy zginęli w bitwie, która miała tu miejsce jakiś czas temu. Niby proste zadanie, ale jednak nie do końca, bo jak już dojdzie co do czego, to żaden z ludzi, których chronimy, nie będzie nawet próbował się samemu bronić, a potworów będzie naprawdę wiele. Atakować będą nas gule oraz zgnilce, które wybuchając mogą łatwo uszkodzić chronionych przez nas ludzi. Ale najgorsze jest to, że możemy ukończyć to zadanie nawet pomimo śmierci naszego zleceniodawcy. Wtedy jego podopieczni i tak podziękują nam za ochronę i dadzą nagrodę. Tylko że uniemożliwi nam to niestety wykonanie zadania fałszywe papiery, podczas którego moglibyśmy zdobyć glejt umożliwiający nam przejście przez Pontar.
Uważam, że to po prostu jedno z najbardziej irytujących zadań w grze, które łatwo zepsuć i jest właśnie jednym z tych zadań, z którymi mam zdecydowanie negatywne wspomnienia. Tym razem wymienię dwie rzeczy, ponieważ jedna z nich nie należy do zadań, ale chciałbym umieścić ją na tej liście, bo zawsze mnie w Dzikim Gonie irytowała. No ale zacznę od tej pierwszej. Tak jak zawsze lubiłem grać w Gwinta i z przyjemnością proponowałem partyjkę każdej możliwej napotkanej w grze osobie, której jeszcze nie pokonałem, to nie da się ukryć, że zadanie pełna kolekcja kart potrafi napsuć graczom krwi. Jak zapewne dobrze wiecie, polega ono na zdobyciu wszystkich możliwych występujących w grze kart do Gwinta, a pomóc nam w tym ma cudowny przewodnik po Gwincie, wyświetlający liczbę brakujących kart i na jakim obszarze się one znajdują. Tylko że owy przewodnik niestety nieco przekłamuje, ponieważ niektóre karty liczy podwójnie, a także niektóre miejsca z regionu Novigradu uznaje za Velen. Pod sam koniec zbierania kolekcji często gracze mają problem z odnalezieniem ostatnich kart, będąc przekonanym, że zrobili co tylko się dało i często pozostaje tylko wyszukiwanie rozwiązań w internecie, co potrafi być naprawdę irytujące. A jeżeli chodzi o drugą rzecz, to często grając w Wiedźmina miałem problem, kiedy jakaś misja zmuszała mnie do walki na pięści z więcej niż jednym przeciwnikiem naraz. Przy moim pierwszym podejściu do tej gry niemal za każdym razem w takich przypadkach lądowałem na glebie i głupio mi było, że Biały Wilk został wyjaśniony przykładowo przez bandę jakichś kloszardów. Nie wiem, może po prostu nie umiałem się bić, ale to się serio powtarzało i z tego co czytałem sobie gdzieniegdzie, nie tylko ja miałem z tym problem. Było to bardzo irytujące, bo przecież Wiedźmin jak najbardziej powinien sobie dawać radę w walce na pięści, nawet z kilkoma zwykłymi ludźmi jednocześnie. W Wiedźminie trzy Dziki Gon irytowały mnie również niektóre questy, podczas których zwiedzaliśmy podziemia. Najgorzej wspominam chyba pierwsze takie zadanie, czyli misję po omacku, podczas której przeszukujemy podziemia w poszukiwaniu poszlak za Ciri z Keirą Metz. Szczerze mówiąc, jest to według mnie najmniej irytująca misja z tej listy, ale pamiętam, że gdy byłem jeszcze mniej doświadczonym graczem, jej przejście strasznie mnie męczyło. Przede wszystkim chyba dlatego, że wykonywałem ją dosyć wcześnie, przez co wszystko co tam robiłem było dla mnie naprawdę trudne. Po pierwsze, było tam ciemno, a ja nie miałem nawet eliksiru kot. Po drugie, trafiamy tam do pomieszczenia z trującymi i jednocześnie wybuchającymi gazami, których możemy się na chwilę pozbywać za pomocą igni, ale to jednocześnie sprawia, że lepiej nie używać w tym miejscu pochodni i w dodatku w tym samym pomieszczeniu atakuje nas cała masa upiorów, które są na początku gry całkiem silne. Wszystko to tworzy całkiem irytującą mieszankę, a najlepsze jeszcze przed nami, bo w końcu doganiamy wojowników Dzikiego Gonu. Pamiętam, że za pierwszym razem Nitral był dla mnie całkiem wymagającym przeciwnikiem, ale teraz jakoś nie sprawia mi większych problemów. Tyle, że zanim dojdzie do walki z Nitralem, musimy pozamykać z Keirą portale, z których wychodzą ogary Gonu. Właściwie to Keira je zamyka, a my w tym czasie ją chronimy. I to jest tu chyba najgorsze, bo z portali wydobywa się białe zimno i możemy przebywać tylko na niewielkim, chronionym przez zaklęcie Keiry obszarze, bo w innym wypadku zaczniemy bardzo szybko tracić życie. Elementy walki w takich zamkniętych obszarach, zarówno w drugiej, jak i trzeciej odsłonie trylogii, zawsze mnie irytowały. Chociaż dzisiaj owa misja nie męczy mnie tak jak w przeszłości, postanowiłem ją również umieścić na tej liście ze względu na negatywne wspomnienia.
Pomimo że, tak jak już wspominałem, nie jest to żadne top i najgorsze misje wymieniałem w tym odcinku w losowej kolejności, to na sam koniec postanowiłem zostawić sobie chyba najgorszą według mnie misję w Dzikim Gonie, a właściwie to w Krwiwinie, bo właśnie w tym dodatku mamy z nią do czynienia. Chodzi mi o questa o nazwie Awantura o Wino, podczas którego pomagamy właścicielom winnic Coronata i Vermentino w rozwiązaniu ich problemów. Otoczka fabularna jest tu całkiem fajna i ciekawa, ale gdy przychodzi nam już przejść do działania, no to zaczynamy mieć do czynienia z najnudniejszą, najbardziej irytującą i najbardziej monotonną misją w całej grze. Naszym zadaniem jest po prostu oczyszczenie winnic z potworów i innych przeciwników. Winnice są rozsiane po całej mapie i jest ich po pięć na jednego właściciela, czyli łącznie dziesięć. Strasznie tego dużo, przez co właśnie zadanie jest bardzo nudne. Ale najgorsze tu jest to, że te winnice są opanowane przede wszystkim przez najbardziej irytujące w walce potwory, jakie mogą być, czyli archespory, i raz trafiamy też na bardzo wytrzymałe dzikie trolle. Całe szczęście, że w niektórych przypadkach mierzymy się z innymi potworami lub bandytami i że odnajdujemy w niektórych miejscach listy, dzięki którym fabuła tego zadania zaczyna się robić jeszcze ciekawsza. Gdy w końcu uda nam się oczyścić wszystkie miejsca, wracamy do zleceniodawców i zdradzamy im informację, kto odpowiadał za ich problemy. Dzięki temu Coronata i Vermentino łączą siły, wspólnie otrzymują winnicę Belgard i tym razem zlecają nam oczyszczenie kolejnych pięciu miejsc związanych z kolei z tą winnicą. No można się załamać, a w owych miejscach musimy walczyć między innymi z równie irytującymi potworami co archespory, czyli skolopendromorfami. Z pewnością jedno z najgorszych i najbardziej denerwujących zadań, które, żeby oszczędzić sobie nerwów albo nie usnąć z nudów, najlepiej jest wykonywać po prostu przy okazji robienia innych zadań. Tworząc tą listę, zastanawiałem się jeszcze, czy nie umieścić na niej questa Miecze i Pierogi, ale doszedłem do wniosku, że nie licząc kiepskiej nagrody, jaką otrzymujemy, to sam quest nie jest taki zły. Poza tym dla osób nie grających w Gwinta irytujące mogą być też zadania, które grania w ową minigierkę wymagają. Ale ja lubię Gwinta, to też postanowiłem tych zadań na mojej liście nie umieszczać. Rozumiem też, że może wam się wydawać, iż niektóre wymienione przeze mnie dzisiaj zadania dodałem do tej listy na siłę, ale to tylko dobrze świadczy o Wiedźminie. Naprawdę nie było łatwo wytypować aż dziesięć najgorszych według mnie zadań. Początkowo nie przychodziło mi ich zbyt wiele do głowy i musiałem też posiłkować się internetem i zdaniem graczy na ten temat. Tak czy inaczej, to już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Koniecznie dajcie w komentarzach znać, co myślicie o mojej liście i jakie zadania w Wiedźminie trzy Dziki Gon są najgorsze według was. Zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału, a w opisie znajdziecie jeszcze linki do mojego Facebooka i TikToka. Na razie.